Cześć, ja jestem Kaśka, witajcie na kanale Mama i Kwiatki. Znowu widok przez okno. Pół godziny temu tutaj sikory po prostu szalały, a teraz nie widzę ani jednej, więc nie wiem, czy coś je wystraszyło. Jakiś kot może tam przyszedł pod karmnikiem, może jeszcze przylecą. Dzisiejszy, słuchajcie, odcinek chciałam poświęcić również Bożemu Narodzeniu, również dekoracjom, można powiedzieć, na Boże Narodzenie. A mianowicie innym roślinom niż choinka żywa, prawda, czy, czy żywe gałązki yy, iglaste, jakie przynosimy do domu, <clears throat> ponieważ tych roślin, yy, które goszczą w naszych domach na Boże Narodzenie, jest teraz stosunkowo dosyć dużo, prawda? Nie ma problemu z ich yy, importem, transportem i tak dalej. Natomiast bardzo wiele z nich jest, słuchajcie, trująca i mm, przynosząc taką roślinę do domu, musimy mieć tego świadomość, że no może ona spowodować albo u któregoś naszego młodszego domownika, albo na przykład u jakiegoś zwierzaka naszego, który jest właśnie, nie wiem, czasem mamy tak, młodego kotka, ma młode psy, jakieś inne zwierzaki, które interesują się wszystkim tym, co przynosimy do domu, tak jak małe dzieci. No i może to spowodować jakieś problemy zdrowotne, tam nadgryzienie takiej rośliny, czy czasem nawet bezpośredni po prostu kontakt ze skórą, z taką trującą rośliną może wywołać jakieś podrażnienia, zatrucia, jakieś inne problemy zdrowotne. No i warto jest o tym po prostu wiedzieć. Też jeżeli do kogoś taką roślinę zanosimy, ponieważ no, na Wigilię, prawda, czy na święta też często w ramach, prawda, jakiegoś prezentu kupujemy właśnie jakiegoś, jakieś kwiaty i bardzo często na święta właśnie zaczniemy od Gwiazdy Betlejemskiej, bo jest to jedna z najbardziej chyba popularnych takich roślin na Boże Narodzenie. No, przepiękna roślina, pochodzi z Ameryki Południowej, prawda? Natomiast u nas, no w sumie nie u nas, ale właściwie na całym świecie chyba jest takim jednym z symboli Bożego Narodzenia, ale jest właśnie rośliną trującą. Ona, jej liście czy pędy po przełamaniu wydzielają taki biały, mleczny sok i to właśnie on jest trujący czy drażniący, nawet właśnie bezpośredni kontakt ze skórą. Jeżeli ktoś ma na przykład uczulenie na fikusy, na ten sok z fikusów, to na poinsencję też na pewno będzie miał tą reakcję alergiczną. Dlatego trzeba uważać. U Gwiazdy Betlejemskiej ozdobne są te wybarwione czerwone liście, to nie są kwiaty. Kwiaty znajdują się na samym końcu pędu, takie drobne, drobne kuleczki, one kwitną na, na żółto.
Natomiast ta wybarwiona część to są po prostu, to są po prostu liście poinsencji. Najczęściej kupujemy czerwone, najpopularniejsze są dalej czerwone. Natomiast tych kolorów jest teraz mnóstwo, no białe też od dłuższego już czasu, kremowe, pstrokate, takie łososiowe czy, czy różowe, prawda? Wybór jest ogromny, również można kupić różnej wielkości te poinsencje, także naprawdę zachęcają do, do zabrania ich ze sobą do domu, ale właśnie no, należy uważać na te ich trujące właściwości. Nawet przy jakimś tam porządkowaniu, prawda, jak zbieramy, jakieś obrywamy obeschnięte czy takie o, obwiędłe listki, prawda, to jeżeli ktoś ma jakąś wrażliwą skórę, to już ta reakcja alergiczna może się na dłoniach pojawić. No, tym bardziej właśnie po spożyciu takiego liścia. Czasem koty mają taką tendencję, że lubią sobie tam, nie wiem, łapką packać po, po liściach y, roślin. No i mm, tutaj, jeżeli na łapach zostaną im właśnie, zostanie ten sok, one później się myją, no to może dojść do jakiegoś tam mm, zatrucia, prawda? Warto, jeżeli nam się pojawi mm, jakaś taka nagła choroba w trakcie świąt, czy tam no przed, czy po świętach, warto też szybko najpierw sprawdzić, prawda, czy, czy któraś z tych roślin, o których będziemy mówić, na przykład no nie ma ubytku, tak, czyli pies czy kot tam nie zjadł jakiejś części naszej dekoracji, co mogło spowodować zatrucie. A propos jeszcze gwiazdy betlejemskiej i samego jej zakupu, słuchajcie, bardzo ważne jest to, jeżeli kupowalibyście ją teraz na dniach, właśnie na przykład na prezent, na, na Wigilię, czy na następne dni świąt, to słuchajcie, yy, ta roślina, ona nie znosi chłodów, więc yy, jeżeli planujecie zakup, to już na samym końcu najlepiej odwiedźcie kwiaciarnię, nie polecam zakupu w marketach yy, tego typu roślin. Yy, I na samym końcu zakupów, yy, kiedy już będziecie wracać do domu ciepłym autem, nie komunikacją miejską, kupcie sobie właśnie gwiazdę betlejemską w sklepie, no kwiacia, w kwiaciarni raczej zawsze o tym pamiętają, żeby zawinąć właśnie w papier i jeszcze dodatkowo włożyć na przykład do, do reklamówki czy do pudełka taki kwiat, ponieważ, ponieważ jest ona bardzo wrażliwa faktycznie na chłód i tutaj takie mrozy jak były po minus dziesięć stopni, to gwarantuję Wam, że jeżeli ona by spędziła kilkanaście minut na takim mrozie, to bardzo szybko po prostu zgubi i igły, i, Boże, przepraszam, nie igły, <laughs> patrzę na sosnę i, i, i mi się gada o igłach. Bardzo szybko zgubi liście, no po prostu zrobi się brzydka, więc lepiej mm, zakup tej gwiazdy betlejemskiej zostawić sobie już na sam koniec właśnie dnia zakupowego. A w marketach, zwłaszcza takich mniejszych, tych sieciówkach takich popularnych, różnych, jak Lidl, Biedronka, słuchajcie, one bardzo często stoją przy wejściu właśnie. Czyli wiecie, te drzwi jak są otwierane, zamykane, to tam non-stop wieje, gwiżdże na nie. To raz, a dwa, że też często mają tam problem z, mają bardzo dużo pracy, zwłaszcza w okresie tym przedświątecznym. No i na przykład nie pamiętają, żeby je podlać. One są w dosyć małych często doniczkach, więc te kwiaty są przesuszane, przelewane, przesuszane, przelewane, przesuszane, przelewane i to też, no niestety, może szkodzić ich urodzie. No i później się złościmy, tak? Bo czasem ktoś kupi kilka sztuk i po prostu nawet do Bożego Narodzenia nie wytrzymają, tylko czy do Wigilii nie wytrzymają, prawda? Jako dekoracja stołu, tylko już im się te liście sypią. I też ważne jest, słuchajcie, przyjrzyjcie się, ponieważ gwiazdę betlejemską bardzo lubią przędziorki, mimo że jest trująca, tak jak fikusy, to możemy sobie właśnie na gwieździe betlejemskiej przynieść do domu kolonię przędziorków, więc przyjrzyjcie się, czy tam czasem gdzieś na tych listkach pod spodem nie ma widocznych pajęczynek. Słuchajcie, kolejną trującą rośliną, też bardzo popularną, tak też kolejnym symbolem świąt, jest gwiazda Betle-, nie gwiazda betlejemska, przepraszam, tylko jemioła. Nasza krajowa, prawda, taka pospolita, jest ona pasożytem drzew, prawda, zwłaszcza gdzieś tam na terenie Śląsk, Śląska, jak się jedzie, to widać obrośnięte właśnie drzewa, często jakieś wierzby czy topole, obrośnięte takimi kulami z jemioły. I tu też cała roślina jest trująca, tak samo uważać na właśnie na, na, żeby sobie nie zatrzeć, nie wiem, czy oczu, czy te jej owocostany, takie drobne białe kulki. Jeżeli ktoś kupuje taką świeżą, zieloną jemiołę, no to czasem właśnie dziecko na przykład może się poczęstować, czy jakiś łapczywy zwierzak czasem może taką kuleczkę zjeść. No i właśnie tak samo te zatrucia, stopień tego zatrucia może być bardzo różny, tak? W zależności od tego, ile, ile tego zjemy. Może po prostu to być jakiś, jakieś problemy żołądkowe, no a mogą być właśnie jakieś duszności, podniesione ciśnienie, prawda, temperatura, tego typu objawy. Trzeba po prostu no, no, pilnować tej, <laughs> tej jemioły, tej dekoracji. Też czasem, żeby komuś na przykład nie przyszło do głowy, że jak przyniósł taką świeżą, to poczęstuję nią na przykład, nie wiem, króliczka albo świnkę morską, prawda? No też dzieciaki czasem mają taką, takie pomysły, że, że coś tam na święta to się podzielę ze zwierzaczkiem, żeby właśnie dzieci nie wpadły na taki pomysł, że się podzielą z jakimś gryzoniem, bo być może on by to zjadł, no a niestety właśnie skutki mogą być dla takiego zwierzaczka opłakane. <clears throat> Następna roślina, też nasza polska, znaczy też taka, która rośnie w Polsce, to ostrokrzew. Roślina zimozielona, krzew zimozielony, bardzo piękny, no taki kojarzący się też ze świętami, ma piękne, błyszczące, ciemnozielone liście, właśnie takie lekko ostro zakończone, dość charakterystyczne i zimową porą ma owoce czerwone, prawda, które są też takie bardzo dekoracyjne i to właśnie one są, one są trujące, więc też przynosząc go do domu, do jakiegoś wianka czy do, do flakonu, prawda, do bukietów, trzeba na niego uważać, tak samo jak na gałązki cisa. Cis też jest zimozielony, też zimą ma ładny ten kolor taki ciemnozielony, więc często jeżeli mamy go w ogrodzie, to zbieramy sobie go na, na dekorację do flakonów i tak samo właśnie, prawda, tutaj cała roślina jest trująca, więc też trzeba na niego uważać. Czasem, słuchajcie, nawet tak jak i z konwaliami, uważać trzeba na wodę, w której się trzyma takie rośliny, bo no nie wiem, czasem komuś przyjdzie jakiś taki mądro głupi pomysł do głowy, żeby, nie wiem, wlać tą wodę właśnie gdzieś później do psiej czy kociej miski, no i zwierzak wypije, prawda, czy gdzieś tam się wyleje ta woda, no i też właśnie pies czy kot podejdzie, no i może się w jakiś tam sposób, w jakiś tam sposób przytruć. Także trzeba uważać na te rośliny i tak samo nie dawać ich właśnie do jedzenia, czy królikom, czy jakimś tam innym gryzoniom, świnkom morskim i tak dalej. Z takich może trochę mniej popularnych, ale też bardzo, bardzo dekoracyjnych i chyba no, coraz częściej pojawiają się w naszych domach. Można je też kupić w, w hipermarketach, czyli amarylisy, kwiaty cebulowe, które kwitną właśnie, są wypędzane na ten okres Bożego Narodzenia. Tutaj też cała roślina jest trująca, cebula jest trująca, więc po prostu trzeba na nie, też trzeba na nie uważać. Tak samo nie dawać tych zielonych części roślin później swoim, swoim zwierzakom. Zastanawiam się jeszcze, czy nie zrobiłam sobie listy, ale to chyba, wydaje mi się, że są to już chyba wszystkie albo znaczna większość z tych roślin trujących. Wszystkie są piękne, wszystkie kuszą, prawda, swoim wyglądem, pięknie zdobią nasz dom, ale tak jak mówię, uważać i w momencie, kiedy któremuś z młodszych domowników albo właśnie psu czy kotu coś tam zaczyna się dziać, to najpierw sobie trzeba, warto sprawdzić, prawda, żeby no cokolwiek móc powiedzieć lekarzowi, czy właśnie nie podjadł nam dekoracji. No i nie stawiać też, wiadomo, prawda, takich kwiatów, takich roślin gdzieś na ziemi, prawda, flakonów czy, czy wianków. Psy, zwłaszcza na przykład młode czy koty, to Wiecie, gryzą na przykład, tak jak dzieci, tak, bo zęby im wychodzą, swędzą je dziąsła i po prostu, nie wiem, jakiś taki wianek, czy właśnie taki przyniesiony bukiet z, z pola z zielonych gałęzi, on po prostu będzie gryzł, bo go zęby będą, dziąsła go będą swędzić, prawda? I no tutaj już może dojść do jakiejś właśnie reakcji chociażby alergicznej. No i po co nam taki problem w święta, prawda? W święta mamy <laughs> odpoczywać, a nie jeździć i szukać sorów. Czy dla nas, czy, czy dla naszych popiół. No słuchajcie, ani jedna sikorka nie przyleciała jak na złość, a przedtem to ich tu po prostu były przy pierwszej próbie kręcenia filmiku, ale młoda wtedy nie chciała zasnąć, to ich tu po prostu były istne chmary. Dałam im tam świeże orzechy, więc może wtedy do nich tam się nazlatywały, a teraz niestety nie ma ani jednej. Także słuchajcie, świętujcie, ozdabiajcie swój dom, ale z głową, zwłaszcza jeżeli macie właśnie młodych członków, młodych, tak jak ja, młodych członków rodziny. My już rozłożyliśmy choinkę wczoraj, żeby się troszeczkę z nią Blanka oswoiła. Dziś będą na niej zakładane światełka, żeby znowu się trochę oswoiła. No i jutro będziemy zakładać resztę dekoracji. Trochę się tego obawiam, bo bombki traktuję jak piłeczki i bardzo chętnie robię nimi bał na ziemię albo rzucę je kotu, który również się z tego cieszy. Więc no zobaczymy. Muszę ją też, słuchajcie, warto, jeżeli macie właśnie małe dziecko, podwiążcie sobie tą, już poświęćcie tego jednego gwoździa w ścianie i przywiążcie sobie tą dekorację do, w sensie choinkę do ściany, bo naprawdę no, mimo że to jest malutki człowiek, ale przynajmniej moja Blanka ma mnóstwo siły i widzę, że jakby tam chciała mocniej szarpnąć, to po prostu całe to drzewko by na siebie pociągnęła, więc warto jest je w jakiś sposób zabezpieczyć. Słuchajcie, do usłyszenia. Następny filmik może będzie na zewnątrz z mojej szklarni, ponieważ no, zaczęło topnieć i muszę ją troszeczkę podreperować, te popękane poliwęglany, zanim przyjdą jakieś wiatry i powyrywa mi resztę tych poliwęglanów. Słuchajcie, do usłyszenia w następnym filmiku. Pa, pa.